Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, a to jest po długiej przerwie, bo ostatni odcinek był siedemnastego listopada, jeżeli dobrze widziałem.
Jezu!
Tak, jest ze mną oczywiście Aga, jest też Tomek,
Jestem!
Jestem.
a to jest właśnie za wszelką cenę.
Intro!
Pojutrze!
Pojęcie, no trochę, słuchajcie, czasu minęło, ale to wiecie, urlopy, nie urlopy, inne rzeczy były
Jezus, ale to grudzień, styczeń, lut... Jezus.
<laughs>
i uwaga, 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 Agnieszko, mów, kiedy mam zastopować.
Stop.
O, akurat się mecz zaczął.
Co to? Co to za dźwięk?
Ale czekaj, a co ty robiłeś?
I Tomek musi dzisiaj uciec.
No ruletkę mamy. Nie!
O, a Boże, dobra, ja nie ogarnęłam.
<laughs> No za wszelką cenę.
No zapomniałam.
Masz trzy perki?
Mam trzy perki.
Tak.
Dobrze.
Tomek ucieka?
Tomek musi uciec.
No to następnym razem mamy dwa perki!
Okej. Weź tam sklej.
No dawno, dawno, ale ostatnio też ty uciekałeś i uciekłeś.
Nie, to był fart patelni.
No ale nieważne, uciekłeś, więc dlatego mamy dzisiaj trzy perki.
<laughs>
Także słuchajcie, no wracamy. Wiem, że długo nie było, ale no tak jakoś powychodziło. Wychodziły te D L C, zrobiliśmy też inne, inne challenge i tak po prostu wyszło.
Tapes and Pips?
Ej, a wy w końcu wbiliście tego, tego um,
Czego?
To.
adepta? Adepty jeszcze też mamy, czy nie?
Ja mam na wszystkim adepty chyba już.
Ja nie.
A Tomek?
A gdzie ja, Aga, no.
Tomek nie ma. Nie, bo mi
<laughs>
Od razu powiedz, że mam rangę numer jeden.
ten, który brakował, mi ten, który brakował, to był na Adzie, ale to już wbiłem.
No może masz, a co?
<clears throat>
Mhm.
No dobra, to słuchajcie, meczek nam się ładuje, a my wam przypominamy oczywiście o zostawieniu łapki, komentarzy, subskrypcji dla zasięgów. Będziemy za to bardzo, bardzo wdzięczni. Wpadajcie do Agi i do Tomka na social media i Agnieszko, gdzie?
Pałeczka!
G dwa!
A czemu tak?
Nie wiem!
Nie ma uli. <laughs> Ale tak, no.
Ale aż się zapowietrzyłem, to nie ona pałeczka, ja...
Bo miałeś przecież surferę,
G dwa!
Ale tak, na G dwa też was oczywiście zapraszamy.
Deklu.
Je, a, ona mnie zrobiła.
I ja chcę tylko powiedzieć, że jestem chory, więc mogę dzisiaj nie ogarniać.
O, indeed.
No to w tym akurat gronie to, czy ktoś nie ogarnia, to nie jest nic nowego.
Właśnie, my
Znaczy
No nie,
jesteśmy ten,
dobra, no.
kot mi miauczy pod drzwiami.
nieogarnięci. <laughs> Warzywa i owoce.
Oddam kota w dobre ręce, kto chce.
A później, dobra, bierę, nie oddam.
No.
No nie, no nie oddam.
<laughs> Zawsze tak jest.
<laughs> Dobra, nie oddam.
I nie będę montować żadnego gówna w drzwiach.
<laughs>
Będzie sobie sam wchodził i sam mordę drzeć do mnie.
O.
Cześć, Aga.
Yo. A czekaj, to A D bronimy, tak?
Wiesz, jak ja dawno w D B D nie grałem.
Tak.
Tak.
Jestem przy was.
Ja pieprzę. No przecież widzę cię, Deklu.
No, wolę się poinformować. E, pamiętajcie, że mam problem ze spacją.
Coś tam szło.
O, mucha ci idzie.
Nie, to jest ten. Dobra, to jest random.
Random chyba.
Yy, on się chyba...
E.
O, bo...
Co to jest? Yy, Sadako.
Ja bym babasa! Nie mnie!
Tomek!
No ej, on pizła mnie!
<laughs>
Co ja mam napisane, kurde, fancy fly czy coś?
Dobra, nie wiem za kim pójdzie.
Nie wiem, ja wróciłem do tego gena, co robiliśmy.
Poszło mi do piwni, przy piwni.
Oj, ale dawno Sadako... Ja wiecie, że ja chyba drugi raz albo trzeci gram na Sadako?
Ja chyba...
To ty.
Odkąd wyszła?
Dobra, chyba ogarnięte, bo <laughs> ja tam też pobiegam.
A! Nie, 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 nie!
Nie.
Jestem przy haku, przy haku!
Tomek.
Tomek, no.
Ej, ładna masz fryzurę, zostaw mnie!
Such a waste.
Oj! Ale kuźwa spierdzieliłem.
O, patrzcie, patrzcie jak uciekliśmy. Mhm.
Jest, słuchajcie, ta kwestia, że geny...
Widzicie to, co nie? Ja już to widzę.
Halo?
No, tak coś widzę.
Jest ta
Mhm.
Czekaj.
kwestia z genami dziwna, że pod koniec macie te testy, jak nie traficie, to się gen zamyka.
Serio?
Mhm.
Tak.
Mój umysł się już na wygraną zamknął.
A, to, bo to jest od Sadako, no. Czekaj, Tomek, ja tu postawię.
Ona jest przy tamtym genie, więc możesz iść po Tomka.
Ja stawiam totema i idę.
Dobrze, stawiaj i chodź.
Dobra.
Tam możesz mi od razu, wiesz, tam tiruriru, co nie?
<laughs> Ona cię tiruriru i cię kiliru.
Ona tutaj u nas wraca, więc na
Dobra, chodź do
No to, to...
spokojnie.
totemu, chodź.
To mam się sam, czy ty mnie?
Nie, tu schamuluj, bo w totemie szybciej cię ten leczy.
Cholera.
A, lubisz cię szybciej, dobrze.
A, you know, magic touch.
Hey, I know, magic touch.
<laughs> Kurwa. Dobra, musimy się robić Geniksa jakiegoś.
Ja ci pokażę Magic Wood, chodź.
Tu, Genix, chodź.
Gdzie ty idziesz?
<laughs> Tomek, ty deklu.
Jezu, co ja robię?
Macam.
Uważaj, bo tu jest, wiesz, ten y, telewizor gdzieś jest.
Co?
Gdzie on jest? A to przy drzewie.
Ty mi każesz telewizor szukać?
No jak wypełźnie, to musisz speedajać.
To krzycz!
Lak.
Wojtek, baw się, my zrobimy pięć genów.
<laughs> A to Wojtek y, się nie goni.
O nie, no ja się leczę, bo... Nie.
Random.
Ja się leczę.
No i masz.
No i pan Pips siedzi.
Dobra, ja wrócę do tamtego generatora. Że wy tu pewnie będziecie bliżej chyba randoma, nie?
Hmm? No jesteśmy blisko randoma.
No.
My jesteśmy koło totema.
Nie,
Kurw!
Idź się, Tomek, schowaj, co?
Dzięki.
Nie tu, bo tu telewizor.
nie, nie, możecie iść po randoma, ona się tepła do tego gena pierwszego.
Idę, idę.
To co, mam kończyć tego gena, czy się chować, jaka?
Yy, po, poszła do kogo? Do Wojtka chyba.
Tak, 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 ona jest po drugiej stronie mapy, więc...
Dobra, to ja robię tego gena.
Tylko że już jej nie widzę. Więc musiała wrócić w tamtą stronę.
No hamuluj random.
To ja słyszałem.
<laughs> Się boi.
A że, a żebym szpidoił.
O kur... Oh shit, oh shit.
A!
To!
No co?
Kogo?
No kogo mnie?
Kogo?
Zostaw mła!
<laughs> Zostaw mała!
Zostaw mła.
Dobra, ten zatrzymałam ten gena.
No, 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 no.
Uciekaj.
Nie, pani no, o pani no, ja panią lubić?
Pani mnie nie
Kończę.
Goni tego y, randoma.
ten, ten, ten. A mnie nie chciała.
No dobrze, dobrze.
Że gorszy jestem?
<laughs> Idę tego gena dalej robić.
A nie chciała mnie.
Ja przez chwilę się zastanawiałam, czy ja nagrywam. <laughs>
A ja? Ja, tak. O, to widziałaś to?
No Tomek to właśnie, no to jest właśnie to! Tomek!
To było to szybkie.
Tak!
A ja nie chciałem.
Ty nie umiesz na szybko, kurwa!
No nie zawsze.
Myślę, że jesteś wprawiony, ja pierkur.
No gdzie? Przy tobie tylko wolno.
No dziewięćdziesiąt sekund, what the fuck?
No.
<laughs>
Zapyskuj.
Dobra, robię kolejnego gena.
No super, no my też.
No my też prawie, tylko się Tomek zepsuł.
Weź. Mówiłem ci, że spacja.
Idzie, idzie tu, uciekaj.
No puszczam! O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Hej! Znowu mi się udało?
A jak to jest z tymi kasetami w ogóle u niej?
No bo za mną poszła.
A.
Z kasetami, że jak się tepnie koło ciebie, to...
Aga!
Ja, no ja się tu lubię...
To co, Agnieszko?
Yy, że jak się tepnie koło ciebie, to ci nabija ten.
Pierniczę. Uciekam.
Aha, i nie może dojść do pełna, tak?
Tak, tak, no bo i wtedy musisz kasety ten yy, sadzić.
Okej.
Gdzie był ten Genix?
Zostawiła mnie.
Ja robię tego gena.
O nie, już nie, nie zostawiła.
O kurde, tak blisko.
Nie było jej słychać, kurwa. Nie było jej słychać.
Dobra, szukam next.
<laughs> Thank you, next, thank you, next, thank you, next, next, next.
No, tara, tara, from my ex.
<laughs> Szuka kogoś koło tego gena.
Ja jestem w szafie, jak ona tu zajrzy.
Dobra, jest na moim przodzie.
Ja jestem przy górku.
Poszła w killer shacka.
O nie, ona tu jest przy górku. Ona tu jest przy górku.
<laughs> Przy górku.
Nie! Wbiegłem w nią! Co ona ma taki terror?
<laughs> A ja właśnie nie słyszałam, ale ja sobie ściszyłam grę, bo mnie łeb boli.
Nie widzę, jak cię tam goni.
Nie, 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 nie. On, nie, znowu przy haku. To ten francowaty hak.
Dobra, idę ten, idę po, po, się gdzieś podmienić z Tomkiem.
To nie, to wiesz co, może ja pójdę, Aga, wróć tu i gena rób.
Została, została mnie. Ona mnie została.
Ona tu wróci.
Zostawiła.
No, wraca pod ten. Pod, y, patrz, spojrzała na mnie i sobie poszła.
O Jezu, co tu się stało?
<laughs>
Jezus.
Gdzie jesteś, Tomek?
R- robię gdzieś gena.
Zostawiła mnie.
Nie mam za cicho, kuźwa, grę.
Aga, widzę cię, jestem za tobą.
No właśnie. Ja też cię widziałam. A gdzie Tomek jest?
Ja was nie widzę. O, ktoś tu biegnie.
Gdzie?
O, ty, to ty, to ty. O nie, to dziadek.
No dziadek.
No i Aga też tu jest.
O to weźcie mnie macnijcie. No tylko Aga chętna do macania.
A.
<laughs> No wiesz co?
Co?
Jesteś chamiem.
Że tu jest telewizor za skałą.
Tak, słychać go, no.
Mira może wyjść.
Dobra, jedziemy z tym genem.
Jak będzie taki dziwny dźwięk, Tomek, to musisz uciekać.
Zostało nam trzy. Mhm.
I dojka.
I nie w stronę skały, tylko <laughs> z tego samochodu.
Autobusu.
Tak.
Tomek i tak pójdzie w inną stronę przecież.
<laughs>
Cicho, to będzie afekt.
<laughs>
Fake, kurwa. No pamiętajcie o tych skillcheckach, Tomek.
Tam po drugiej...
Pamiętaj, teraz się włączą.
Tak, tak. Po drugiej stronie jest w ogóle jeszcze ten.
Zaraz.
A czemu one się tak po jakimś czasie włączają?
No bo to jest skillcheck od niej.
A! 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 Moja spacja! Dobra!
O, i ładnie to <laughs> pięknie,
Nice.
Speedojka!
pięknie. Bo by zapomniał i... Ej, co to jest? <laughs> Tak było. Kuźwa hit.
A czemu my robimy kreski?
A co mamy robić, jak nie kreski?
Dobra, ja spróbuję tego... Wybiegnijcie tam dalej, dalej, dalej. Tam wiesz, Aga, który gen.
Ja bym chciała totema pizgnąć. Właśnie nie wiem. <laughs> Nie wiem, gdzie tu są jeszcze geny.
No Aga, to biegnę za tobą.
No, ale ja nie wiem, gdzie są geny, czubku.
Tepła się gdzieś.
Dobra, ja idę po randoma.
Ja już go zdejmuję, bo ja tu jestem.
A, dobra.
Aga, jest tu gen, gen, gen,
Że ona też tu jest.
No to tu chodź, chodź.
no na lewo, no.
Czekaj. Ja zrobię totema. Idź, idź, rób gena, ja robię totema. Bo ona nam rozwaliła.
O, tu też jest fenzja. Nie, nie, zasplanowane sprzątanie. No nie wierzę.
O shit.
O nie, Aga!
Kurw.
Dobra, na chwilę będzie mi odkurzać słychać. Ja nie wierzę. No super, no myj se mopa.
Rozpoczęcie mycia mopa.
Kurde, te bączki to mi czasami wychodzą, a czasami nie.
<gasps> Ojej, random, chodź mnie, random, miałeś się podstawić.
<laughs>
Taki był ten. O Jezu, co to jest? Jezu, nie zdążę jej włączyć.
Dobra, wraca po muła.
Mhm.
Kuźwa, dwa geny. Ja i tak zginę, bo ja ciągle ryzykuję, ale...
Goni mnie, goni mnie, to ja ginę.
No nie! Gdzie ty giniesz?
Aga, chodź, chodź, chodź.
Nie, co ty gadasz? Ty, ty nie jesteś nawet ganiany.
A!
Jeszcze raz.
Spaliłem paletę, jak mnie nie widziała.
Boże.
Jaga, pójdziesz za mną i spróbujemy tego gena skończyć tam, nie?
Mhm, dobra.
Jestem w jej domku.
<laughs> Jestem w jej domku. Tomku w jej domku. Dobra, gdzie?
Zostawiła mnie. Dobra, czekajcie, ja muszę to wyłączyć.
Tutaj.
O, cześć. Pilnujcie mnie.
O! Ha, y, czekaj, Tomek.
Mów, jak mam uciekać.
Idzie tu!
Idzie, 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 idzie.
Puść mnie!
Nie, nie idzie.
E, zatrzymaj. O, dobra.
<laughs> Zatrzymano.
<laughs> Bo by za chwilę...
Zatrzymano.
Bo by się za chwilę ten... darła.
Słuchajcie, musicie tutaj do tego gena wrócić, bo on jest na dotknięcie dosłownie, nie?
Mhm, idziemy. A tu też jest random.
Dość długo dotyka.
Idzie.
Zostawiła mnie.
Idzie, idzie, Tomek, uciekaj. Tomek.
Tomek. <laughs>
No bo jak ja, ja tu chodź, babo, no bo ja bo się ciągle dla ciebie poświęcam, chamiu.
Zostawiła mnie. Do, dotykam tylko gena. Idź stąd! Nie! Nie! O Jezus!
Ja pierdoczę.
Dobra, ja już nie mam apteczki.
Poszłam, do, poszłam się podstawiłam. Nie, poszedł do niej.
Znikła! Nie, nie znikła.
Ja cię, Tomek, znajdę.
Nie, nie bierze mnie. Randoma sobie. No, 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 no. Bitte nicht, bitte nicht.
Idzie tu?
Ten...
Mhm. Targam mną jak.
<laughs> Tomeczku, ja cię uduszę. Ja chodzę, ciągle się podstawiam za niego. <laughs> Tak wpada w nią.
I ty żyjesz dalej, co nie? To jest hit.
No, ja zaraz umrę, bo ja się ciągle podstawiam.
Ej, tylko Wojtek nie wisiał.
<laughs>
Nie.
Wojtek udaje killera.
Hmm.
<laughs> Dobra, dawaj, chodź, chamiu.
Wraca, bo wraca tam.
O kurde, no i dętko.
Idzie? Idzie? A, w drugą stronę! Puść mnie! No kto mnie zablokował?
No ja.
A to nie blokuj mnie bioderkiem.
Kurw, dobra, whatever.
Domacam się, czy ona tu przyjdzie? Dziękuję, Aguś, za perka.
Nie wiem, gdzie jest jeszcze jeden generator.
Nie perka, za totemka.
No problem. Ale i tak już ci znikło. <laughs> Czy się zrobiłeś?
Tomek, ty musisz teraz tak, wiesz, wychillować.
Zrobiłem. No, speedam wróg.
Ej, zanim umarłam, on się <laughs> zdążył wyleczyć.
No, zdążyłem.
It's a magic. <laughs> Bo wiesz, że to znika?
Tak?
Tak. Nie wierzę w to. Ale dobra, no to polegało na tym, żeby Tomka coverować.
Tak, tak, no, no.
To.
No, no.
No, no.
Bo ja będę na obrzeżach sobie ganiać.
Ej.
Tepła się już gdzieś.
Ej, czemu ja nie mogę ten? Dobra. Nie mogłam oglądać.
Ej, ale ja nie wiem, gdzie jest jeszcze jeden.
A się tepie co chwilę, ty.
<laughs> Tomek, ty się chowaj. Pięknie.
No chciałbym też jakiegoś gena gdzieś może na brzegu zrobić.
E, tego randoma goni koło wzgórku, koło Killer Shacka.
Czyli tam jest przede mną.
On robił gena.
A tu jest jeszcze generator.
Tu jest Aga, patrz.
O. Reszta na środku cholera została.
Nie, jest na, na kraju.
Na kraju.
No to ja wiem.
Robię go, właśnie zaczynam.
E, randoma goni.
O, ma dobrą lupę, ale jak ja to powiem, żeby... O, o. No właśnie, i powiedziałam to na głos i dostała w pidoj.
Tam jest generator?
Ja jestem przy bramie, mam generator.
Okej. No to ja widzę, który ty robisz.
<clears throat>
Dętku chyba? Nie trafiła chamica.
Jeżeli dałaby radę się wylupować tak, żeby... Bo oboje mamy z Tomkiem mniej więcej tyle samo gena.
Ja mam... Za chwilę połowę.
No mamy... Przecież widać po boku, ile masz gena.
Turu, turu, tu, turu, turu, tu, tu, tu.
Gdzie po boku widać, gdzie masz gena?
No kółeczko.
A ty w życiu... Ej, co to jest? Odkąd?
Tomek, nie.
Tomek!
Nie,
Dawno takie...
To już dawno było.
nie.
Tak?
Przecież widać, jak ktoś się leczy, czy coś.
Ale fajne.
O matko boska, nie wierzę w typa.
Wiesz, kiedy ja grałem ostatnio?
A, o, kurwa.
Boże, ta pani upadła.
To pani upadła.
<laughs> Coś się dzieje, kuźwa.
No coś czuję, że ona się i tak tu przytepie zaraz do kogoś.
To pani upadła. Jakby to był...
Powiedz, że nie do mnie. Powiedz, że Aga, patrzcie, czy idzie do mnie.
Co? Że ci mówi ci uciekać? Sam se patrz.
Kurwa, ty, się jej włącza te cholerne.
No ja pie... Dobra, zrobiłem gena.
A ja nie, bo to się jej włączają i te i szybkie.
To rób, bo ona mnie goni.
Nie mogę robić, bo ona ma teraz zamknięte.
Kurwa. No zamknięte.
Dalej ma nieczynne.
Kurwa zamknięte.
No ej! Drzewo głupie.
Dobra, otworzyła.
<laughs> No to rób.
No, no.
Tomek, ale wiesz, że będziesz musiał iść.
Wo, Aga, czekaj. A.
To teraz będą normalne, bo to tylko jest jak robisz od początku.
No to nie stresuj. Teraz tak, pierwsze brama czy pierwszy Wojtek? Brama, Wojtek. Ja muszę uciec, pierwsza brama.
Kurwa.
No, powiem ci tak, ogólnie...
Ja się próbuję zrywać.
Nie zdążę, prawda?
Nie rób bramy, nie rób bramy!
Ona się tepie do ciebie! Jest suwenir!
A, a! Z jaka suwenira? Na G? Na którym się suwenira daje? H?
Daj jej
F?
Nie, nie wierzę, że się nie zerwałem.
szybko, dawaj jej szybko!
F, G, H, jakie?
No to...
Q?
Ja próbuję umrzeć, Tomek. Może znajdziesz klapę.
No ale on musi suweniry dać!
Da Wojtek weszłem przy szafie!
Nie, no nie, no.
Nie, przy piwni!
Tomek, to już jest nasyt ona.
Nie, nie, nie! No nie, bo, bo, bo. No, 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 no!
<laughs>
Nie dotykaj mnie, proszę.
Może cię zostawić, czekaj, bo ja się
Czemu nie dałeś jej?
Proszę.
zabiłem specjalnie.
Proszę, ja nawet się nie wigluję. Popatrz, jestem lekki. Nie jadłem obiadu.
No ona cię do piwnia.
Nie bierz mnie do piwni. Proszę.
Nie, Tomek.
Oż ty.
Wiesi?
No weź.
Ja zawsze jak już jest nasyt i wiem,
Kurde.
A żeby ta biała szmata ci, nie wiem, szczeliła gdzieś, kurde.
że i tak zginę. Ja pier...
Oż ty.
<laughs> Super. Ej, Wojtek, czym się daje na tym, na P C?
R chyba się puszcza przedmiot.
Nie wierzę.
No to nie mogłeś powiedzieć szybciej, jak się puszcza, nie wiedziałem się puścić.
<laughs>
Z suwenirą. No i zginąłem.
Kurwa. No tak troszkę, Tomku.
E, widzę, że adepta, adept był robiony.
Tak?
No, bo ma wszystkie trzy od Oreo perki.
O, i wygrała.
Ale nie, zaraz, Oreo to nie jest ona przecież.
Jestem pipkę.
Czy ona?
Jestem pipkę.
No ona.
A nie, no to dobrze, no to, to, to robiła Adepta, także...
G G.
Przecież pisze Wojtek, jest napisane.
No właśnie widzę. Także wbiła.
Ale zginąłem ostatni.
No cóż, nam się nie udało, więc w następnym odcinku mamy dwa pereczki oczywiście. I wylosuję, zobaczymy, kto będzie tym razem uciekał.
<sighs> Mówiłem.
Także Tomku, masz zakaz mówienia przed meczem, czy będziemy plus czy minus.
Mhm. Skasowałeś mnie z ruletki jeden raz, tak? Dziękuję.
Tak, tak, skasowałem.
Fajnie. Super, cieszę się.
Dobrze. Także moi drodzy, my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Słyszymy się prawdopodobnie za tydzień. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Była Agnieszka, był Tomek.
Byłam.
Tak, byłem.
No i słyszymy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa!